Decyzje z lęku. Nauczanie domowe, dwudziestego siódmego marca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział jedenasty, wersety od czterdziestego piątego do pięćdziesiątego siódmego. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali wysoką radę i rzekli: cóż my robimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego i przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż gdyby zginął cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus miał umrzeć za naród, a nie tylko za naród, ale także, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował wśród Żydów publicznie, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasteczka zwanego Efraim, i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, by się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: cóż wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, aby go można było pojmać. Kajfasz uważał się za wytrawnego polityka i pewnie takim był. Dbał o porządek i ochronę dla świątyni i tradycji. Zwołał radę w momencie, kiedy trzeba było podejmować jakieś ważne rozstrzygnięcia. Jasno wyraził wytyczne i kierunek postępowania wobec pojawiającego się schizmatyka z Galilei. Zachwycił się pewnie własną przebiegłością i zapobiegliwością, wybrał przecież najlepszą z opcji, ale równocześnie skazał Jezusa, zanim go jeszcze przesłuchał. A chodziło o to, że Jezus wskrzesił swego przyjaciela, Łazarza. Ale oczywiście oni postanowili nie brać tego w ogóle pod uwagę. No bo to heretyk, bo to z innej opcji społecznej czy frakcji politycznej. Tego w ogóle nie bierzemy pod uwagę, nie, bie-, nie przyjmujemy do wiadomości. Pytania były inne.
Co robimy wobec tych znaków, które czyni? Zatem jednak były to jakieś znaki, ale nie dla nas, ale nieuwzględnione z jasnych, określonych wcześniej przyjętych zasad. Podejrzewają na naradzie, że wielu może uwierzyć w Jezusa i zamiast się tym ucieszyć, widzą w tym zagrożenia. Rzymianie się zdenerwują, zniszczą nasze święte miejsca i zaczyna się festiwal czarnych przepowiedni. Wybiją naród. Co się dzieje, kiedy człowiek jest podszyty lękiem? Kiedy zaczyna rozważać, co gdy podejmuje decyzję, mając bardzo niepewne serce. Te lęki, obawy, niepokoje nie są dobrymi doradcami. Jak widać, nie powinniśmy wtedy podejmować decyzji. Nikt tak nie powinien działać, bo nagle okazuje się, że to, co wynika z tych naszych wewnętrznych niepokojów, to staje się agresywne, krzywdzące, nietrafione i złe. I potem trzeba się wstydzić i tej narady, i rzucanych na niej haseł, i podjętych decyzji. Wszystko jest złe. A widzimy Jezusa, który może przyjść na święta, ale nie musi. Absolutna wolność, absolutna realizacja zamiaru Bożego bez jakichkolwiek napięć, lęków, niepokojów, obaw. Czy mam uciekać od tej godziny konfrontacji? Nie, przyszedłem na tę godzinę. Godzinę konfrontacji i zwycięstwa. Ojcze, niech się zrealizuje Twoja wola. Boże, daj nam wolność. Usuwaj z naszego serca lęk, uprzedzenia, złe myśli. Daj, by nasze decyzje wynikały absolutnie z serca wolnego, z serca przemienionego, z serca pełnego gotowości na to, aby być przy Tobie, Boże, i z Tobą zrealizować zamiar Twojego i naszego życia.
Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.